Sama akcja y, udała się. E, Ludzie są zadowoleni z jak przebiegały w tym roku, bo było inaczej niż zawsze e, rozdanie nagród i, i same nagrody, te, te, te z zabawy, którą żeśmy zorganizowali, e, po, musieli zbierać monety. Oczywiście rywalizacja była super, bo e, złotówki, które żeśmy rozsypali, trzysta sztuk. E, No, jak poszliśmy do lasu, to się okazało, że jeden przed drugim, ile ty masz? czterdzieści? O kurczę, to ja mam trzydzieści dziewięć. I szukali, słuchajcie, tak naprawdę, ja myślałem, że oni pójdą tam na godzinę, na dwie, znajdą parę sztuk i wrócą, jak tak jak w tamtym roku było z boratynkami. No a okazało się, że za, zabawa się bardzo, bardzo spodobała i przyjęła.
Bardzo cieszy, że możemy gościć w naszych obiektach tutaj siemczyńskich tak piękne wydarzenia, jakim, jakim jest właśnie ten zlot poszukiwaczy. Tutaj pełne gratulacje dla organizatorów, ponieważ jak dzisiaj obserwuję, jest tak liczna grupa pasjonatów i oni się tutaj świetnie czują, a i teren do tego jest jakby stosowny, bo
Ja uważam, że to jest bardzo dobra inicjatywa. Gdzieś sama branża gastronomiczna, hotelarska tworzy imprezy, ściąga ludzi z całego kraju. Mamy dzisiaj gości z Łodzi, ze Śląska, mamy gości z Częstochowy i to jest coś kapitalnego. Jak ta sala dzisiaj tutaj jest obok, to była wypełniona w pełni. Ci ludzie przyjechali tutaj, żeby wypocząć, żeby się pobawić i o to chodzi, tak? Że my jako mieszkańcy jesteśmy kreatywni, ściągamy turystów do naszego powiatu.